Jest.
<laughs> Co za wieś?
Mam, kurwa. Kurwa, tego. Karasia. Minia, prusyle, kurwa, wędka. No idzie tu, kurwa.
Jest jeden. No co za noob.
CrEJZoL, nie krzyj mu.
Wszedł do wody, ryby poszły, kurwa. Nieźle. Na robaka na <laughs>
Na robaka. Kurwa.
Nie wiem, co złapałem.
Chciałeś tu pro... prowędkarza, kurwa, Avara nagrywać, a nie, kurwa, robaka. Kurwa, a później chamy mówią, że kupuję małże, kurwa, po trzy bańki. Jak ja tu łowię, widać, kurwa. Nagraj. Kurwa, widzieli. Kurwa, jak coś to mam wokół karasia i mandarynkę.
Potem będą mówić, że to nasze sklepy z małżami stoją.
No, <laughs> stoją chamy z dziewięćdziesiątymi levelami, łowią, kurwa, ryby. Żeby się utrzymać, kurwa. Książki drogie, no kurwa, coś. O, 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 kurwa, mam go! No kurwa, czeka jak szarpnęła, to mi monitora zabrakło. No kurwa, gdzie to znaczy? Mam go, kurwa! Karpia. Kurwa, wejdę głębiej. Jak czułem smród moich skarpetek, to lepiej przychodzą. Hopla! A teraz jeszcze z jajek trochę będzie wądzić, kurwa, to będą brać.
Nie sikaj do wody.
<laughs> Ale jak mi się chce.
No nie mogę zrobić.
Ty, za szamanka, tylko bufory wystawiam. Mam go, kurwa, karasia.
Ty, Avar, to ty chyba nie jedziesz na tym fishbocie, przecież ty nos tam coś wyciągasz.
Nie no, klikam sobie spacja, nie?
Jak, jak ty to robisz?
Klik, klik. Ej, splątałeś żyłkę, kurwa, nie złowisz teraz.
Ja pierniczę.
Mówiłem, kurwa.
Avar jesteś?
No jestem, ale ryby łowię, zajęty jestem.
A nie słychać?
Zdobyłeś mandarynę!
Kurwa, zjebała mi ryba.
O, uciekła do głębi z powrotem.
Zuła, ja tu szproty łowię, e! No i nie wchodzić do wody, bo ryby poszły tam.